Witam, pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Piła składana Miltec M F H. Rżnięcie to nie jest łatwe zajęcie. Wesoła leśna kompania. Wszyscy sobie śpiewamy. Tutaj jeszcze muszę troszeczkę na ognisko tej brzozy podpiłować. Dobra, takie cztery kawałeczki mi wyszły. Ogólnie piła prezentuje się tak. Jest ona składana, wyciągana. Tu mi się rozwaliła, więc improwizowałem śrubką. Także nie jest to piła najwyższych lotów, ale jak na piłę za pięćdziesiąt złotych spełnia swoje zadanie, jest lekko ostra, tak średnio ostra bym powiedział. Na pewno nie przetnie jakiegoś mega masywnego drzewa, ale do takich drzewek jak ja używam sprawuje się idealnie. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski, Dashboard.